Siemanko widzowie, dzisiaj będzie historyjka sylwestrowa. Wiem, że jutro jest Sylwester, ale no chcę tak na zapas, nie? Dobra, teraz będzie historyjka <coughs> sylwestrowa. Mam nadzieję, że wam się spodoba, więc zapraszam do oglądania. No Jezus Maria, gdzie ten chłop jest z tymi, no, fajerwerkami? O, kto to? Proszę. No nie ma fajerwerek nigdzie. Jak nie ma? Dobra, ty się przebieraj, ja pojadę. No ok. Dobra, kładź, ja też tam położę. No i czemu na moje miejsce, co? Dzisiaj Sylwester, więc twoja mama chyba przyjedzie do naszej mini, nie? No. No tak. No to dobrze, bo ten, no. No bo ona nie obchodzi Sylwestra. No dobra, to bajo. Pa. Jezus, dobra, wracam. O, nawet ktoś został pod domem. Puk, puk. No Jezu, nawet drzwi nie zdążyłem. Ty już tak szybko je masz? Tak, jeszcze mamy w tym. Jeszcze tutaj mamy, żeby ozdobić tą salę tam. No to my tą salę wynajmujemy, więc musimy w ogóle ją dzisiaj zarobić. Wiem. No wiem. Przecież chyba, nie? Dobra, przebieraj się, ok. Czekaj, jednak się nie przebieraj. Dobra, dobra. Nie przebieraj się jednak, bo nie wiem, jedziemy zrobić tą salę. Dobra, kładę ciuch. Bierzemy rzeczy. Tam wsadź. Okej, jedziemy. Tylko zadzwonię do opiekunki. O, już chyba opiekunka jest. Dzień dobry! Proszę, tutaj dziecko. Dobra, ja idę na górę. A, jestem za pralką pomocy. No. Wy nic w tym domu nie robicie. Ja jestem potrzebna. Jezu. Dobra, chodź, jedziemy. No. No szybko. 5 minut później. Dobra, to tutaj? Tak. A jak tu nic nie jest zrobione? No właśnie. Więc trzeba to zrobić. Widzowie, teraz będziemy razem to robić. Więc zapraszam. Dobra. Robimy przejście do Sylwestra. Zrobimy takie, no, o nie, to jest za jasne. O, będzie tak jak w moim domu. Okej, i wiem, jakie wszędzie ściany będą. Takie.
Okej. Okej. Czyli już tutaj to mamy. Teraz zrobimy sobie takie coś. Zrobimy sobie na kurtki. I obok taka szafka. A nad tym będzie... Dawajcie to. Mi. I żeby tego nie dotykać. A dobra, niech tam będzie. No dobra, to już mamy zrobione. Tutaj nie będziemy dawać. A, wracamy do historyjki na chwilę. Weź, chłopie, idź tam ten, wszystkie rzeczy. Jezu, to trzeba zabrać w ogóle ten. To. No to zabieraj. O, już wyniosłem, dobra. Trzeba przystroić. To będzie do środka. Fajerwerki to tutaj. Na środek. Na środek fajerwerki. Jeszcze tutaj są jedne, dobra. Pewnie jeszcze goście przyniosą fajerwerki. A tutaj jeszcze mamy takie rzeczy, to gdzie? Dawaj tu. Okej, 2025. To tutaj będzie. To na głowę zakładamy? Jeszcze nie, to trzeba na wejściu dać. No ok. To dawaj tam. No daję toż. Ciągle no. No to do szafy włóż. Dobra, do szafy włożę. No i jeszcze coś tam jest? Tak. Jezu, dobra. No, to, dobra. O, i złoty ten to tutaj będzie. Dobra, robimy dalej. Robimy. Dobra, widzowie. Teraz sobie zrobimy tutaj, nie wiem, telewizor. Nowy rok. O, tutaj będzie leciało, kiedy nowy rok. I tutaj zrobimy kancelarię. O tu i tu, nie wiem. Nie, na razie nie. Bo ja wiem, co chcę zrobić. No dobra, na początku zrobimy to, co ja chcę zrobić. Czyli zrobimy sobie jedzonko. Proszę bardzo. Pięknie. No. I teraz damy sobie na to jedzonko. Tak, jedzonko, jedzonko na to damy. Tutaj mamy na każdy stół polecą kanapeczki.
Kanapeczki i sushi. Tutaj będziemy, no, nie wiem, widzowie, zrobimy ja. O, czekoladki mogą być. O, czekoladki. A jak ktoś chce jeszcze inne, takie normalne jedzenie więcej, to niech to będzie bufet szwedzki. Taki, o, jak dobrze mówiłem, chyba, nie wiem. Nie wiem, jak na to się mówi, ale dobra. Tutaj będzie właśnie taki bufet. Też. Tutaj właśnie będzie też taki bufet. Można sobie wziąć to. Można sobie wziąć takie coś. Można sobie wziąć jeszcze o krakersy oczywiście. Czekoladkę. A tutaj będzie może normalniejsze jedzenie. Dobra, normalniejsze jedzenie to nie wiem, co to. Zróbmy o takie, o dwie tace burgery na tym. No i na górze może być taki, o. No. Wracamy do historyjki. Dobra, jeszcze żona. No co? Tutaj by się przydało jeszcze ten, jakieś te dać. No, ten celownię, gdzie się tańczy. No to dajemy. Dobra, widzowie. Dajemy sobie oczywiście. Jak rodzice. Głośniki w ścianie nie. O. Dwie tańcelownie. Proszę bardzo. Można tańczyć, ale jeszcze nie. Na razie sobie wyłączymy i damy sobie tu jakieś obrazy może. Na bok. Damy sobie, tu jest wynajmowana sala. Proszę bardzo. Nie dotykać.
O. <coughs> Przepraszam. Przepraszam was, widzowie. Dobra, no i to chyba tyle, nie? Z tego. Więc, no, mężu. No i nie widzisz, tak nie było. Dobra, pewnie, dobra, wracajmy do domu, bo musimy wystroić dziewczyny i w ogóle będziemy musieli jechać dla siebie kupić sukienki, a dla ciebie garnitur. No Jezus Maria. 5 minut później. Widzowie, przepraszam was, ale musimy jeszcze wrócić się na chwilę do domu, tam gdzie robiłem ten, no, właśnie dekorację na Sylwestra, ponieważ nie dałem krzeseł, więc zrobimy sobie krzesła. No i tak. Zrobimy sobie tam jeszcze krzesełka, bo ich tam nie zrobiłem. O tutaj, tak. Dobrze. Dajemy sobie krzesełka, tak. Jakie by tu dać? Dobra, wiemy, jakie damy. O, takie, o. Bo czemu by nie? I królewskie. Jak są jakieś dzidzie, to to będą takie, żeby sobie po nie pójść. Jeden sobie przesuniemy tutaj. Ale jeden są samo. Tutaj normalne. Normalne, normalne. I czemu? Dobra. Mamy zrobione. Dobra, mamy zrobione i tak tyle osób nie będzie, więc no. Wracamy do historyjki. Dobra, jedziemy do domu, bo trzeba ci mi sukienkę, dla ciebie garnitur. Dobra, Jezus. Teraz będzie 5 minut później. Dobra, jesteśmy już. Wchodzimy. Dobra, szybko, szybko, właź! Przebieraj się w to, ja w to. I zawieszaj swoją kurtkę. Chodź, idziemy się przebierać w coś eleganckiego. Czemu wy tak tam wpadacie? Nie wiem, chłopie. Pani opiekunka nie. Jezus, dobra, idź, lecimy, dawaj. Opiekunka się zajmie z nią. Dobra, w co ja mogę się ubrać ty? Jezu, mamy aż tyle ciuchów. Trzeba jechać ci kupić i dla mnie. Nie. Tak. Ja zakładam to, ty zakładaj to. I lecimy nam kupywać. Nie.
Widzowie. Widzowie. Ja to robię tak, że pokażę wam mój sposób, jak ja kiedyś miałem tak bardzo dużo ciuchów. Więc tak, robimy sobie po prostu dodatkowego ludzia. Tak byle jakiego. I bierzemy suknię. Dla taty albo dla mamy. Na razie weźmy dla ojca, on najstarszy jest. O taki, o. O taki, o, może dla ojca. O taki, o i dla ojca. Taki tutaj będzie dla mamy. A ja do was wrócę, jak zrobię dla mamy. Tak się prezentuje dla mamy. Teraz dla najstarszej córki. Dla najstarszej córki wybrałam o taki o. Dla najmłodszej córki. Wracam dla was za chwilę. Ja już mam dla niej i taką samą będzie miała właśnie moja druga córka. Będą miały takie same. No i tak, wracamy sobie do miejsca mojego. Tam będą moje wszystkie te ciuchy. Tak mam nadzieję, bo tam jest jedno miejsce, gdzie się nie zapisuje, tylko trzeba zrobić magię. Ja znam ją, moja koleżanka mnie nauczyła. To już się trochę nie zadaje, ale dobra. Wszystko jest tak. Bierzemy sobie tych ludziów. Bierzemy sobie tych ludziów, tak. Dziwnie to wygląda i idziemy sobie do robienia. Kto nie ma tego dodatku, to no, ale można to zrobić też innym sposobem. Ja tutaj daję ręczniki i pampersy. Więc w pampersy przebieramy dziewczyny. Teo. Nie wiem, dlaczego oni są nago wtedy. Ale mamy chociaż ciuch. Spuścimy to w toalecie. Więc mamy ciuch. Tutaj jeszcze trzy. Okej. Tutaj w tym, o. Oj, dobra. No. No i oni sobie idą. Dobra, w końcu ogarnęliśmy to. Dziewczyny! Jezus, mamo, coś tak drzesz. Przebierajcie się, idziemy na Sylwestra. Okej. No. Ja się też już przebieram z ojcem, Jezu. Nie przebieraj się w moje ciuchy. No, ja z ojcem też już się przebieram i dla ciebie. No fajne. My będziemy w tym cały czas. Tak, wkładajcie swoje ciuchy do tego. No ok. Będą na korytarzu. A my już musimy jechać, bo i tak musimy być tam pierwsi. Pierwszy. Dobra, szybko chodźcie wszyscy.
Dobra, chodźcie. Dobra, idziemy, chodźcie. No ok. No idziemy przecież, mamo. No to idziecie wy. No, bo już zaraz będzie, no, będzie trzeba, już goście będą przychodzić. No to chodźcie. 5 minut później. Dobra, chodźcie. No wow. Dobra, idziemy. Chodźcie, chodźcie. Wszyscy. No dobra. Wow, ale full wypas. Dobra, dziewczyny, ja idę tam jeszcze coś porobić w tym ogródku. Tu trzeba coś dawać. No. I od razu lepiej. Jeszcze tylko świeczki na tort. Za niedługo pewnie tort będzie gotowy. No i co, masz te świeczki? Tak, mam. No to dobrze, że masz. No ok. Gdzie ten tort? No już tu mam. No tutaj mam ten tort. No to kładź te 25. No jakie 5, chłopie? 2 i 5. No 25. No, bo tej już tej nocy. Dobra. Tam położę na razie tort. I za niedługo pewnie będą przychodzić pierwsi goście. No. Dobra, wchodźmy. Hej! Hej! No, pierwsi goście. Hej, dziewczyny! Wow! Będzie impreza! No. No hej, hej. No w końcu jesteś. No Natalka, w końcu jesteś. No Kaja, w końcu, nie? Nowy rok, nowy my, nowe my. No hej, hej. No to idźcie tam, siadajcie, nie? No. Siadajcie tam. To jest bardziej dla dorosłych stolik, a to jest dla dzieci. Mam nadzieję, że więcej dzieci nie będzie. Dobra. Pewnie już inni idą. O, dobra, tutaj. No. Hej! O, a gdzie twoja mama? Dała mi siostrę i powiedziała, żebym z nią szła na Sylwestra. No bo ona jest chora. Ach, no dobra. Okej, mamo i tato. Hej, dobra, idźcie tam, siadajcie. No ok. No i jeszcze dla was idealnie miejsce starczy, nie? Właśnie nie, bo jeszcze dla was. No tak, to my musimy dla siebie dołożyć dwa krzesełka, ale to nic. No.
Dobra, my już mamy tam sobie miejsce. No. Tylko może w innym miejscu. No, no już, dobra. A ty może iść do dzieci, siadaj. No dobra, tylko zamienię krzesełko. Już, no. No i tak. Dobra, bo za niedługo chodźcie dansować może. Dobra, wszyscy chodźcie do ogrodu, bo za niedługo pewnie wybije już północ. No, tylko ja tam zamontuję światła. No ok. Chodźcie, chodźcie, już gotowe! A, no właśnie, już leci. Szybko, wszyscy do ogrodu! Szybko, szybko! Do ogrodu wszyscy! Idź po flaszkę! Dobra, ja idę po flaszkę. Dobra, wezmę to i idźcie, jak wszyscy pójdą. Dobra. Dzieci, dzieci, idziemy, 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 tak. Dokładnie. Odsuwamy się od fajerwerek. No i dobra. Dobra. Dziewczyny, idźcie. No, no dobra, chodź. No dobra. Kajanela. No, znaczy jak Kaj. Nela, jestem Hania. Dobra. Zapalę już, zaraz. Zgaszę jeszcze. Okej, idę po flaszkę. O, tutaj są, dobra, muszę zawołać ją. <clears throat> Żona! Jezus Maria. Co się drzesz? Pomóż mi nieść piwa. Dobra, chodźcie. Położymy je na razie o tam. Chodź. Idziemy. No ok. Czekaj, połóż tam tort. No, kładę. Dobra, chodź. Idę. Czekaj, dobra. Trzy, dwa, jeden. Szczęśliwego nowego roku! Wow! Szczęśliwego nowego roku! Wow! Wow! Szczęśliwego nowego roku! 2025! Woo! 2025! Wow! Łoho! Dobra, jemy! Jemy, jemy, jemy. Dobra! Woohoo!
Tym, tym, tym. Oh yeah! Ja się nie ruszałem tak od 20 lat. Re, re, kum, kum, re, re, kum, kum, hop, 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 hop. Re, re, kum, kum, re, re, kum, kum. Wow, ho, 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 ho. Tu, tu, ru, tu, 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 tu. Chodźcie wszyscy do stajenki. Pójdźcie wszyscy do ławeczki. Go, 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 go. Go, go, go. Do gwiazdy, go, go, go. Go, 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 go. No, no, no. Go, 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 go. Ło, nowy rok, nowy rok, nowy mi. Woohoo! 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 Nom, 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 nom. La, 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 ma, ma, ma. La, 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 la. Ło, dobra. Woohoo! Widzowie, to był koniec tej historyjki sylwestrowej. Mam nadzieję, że tatuś zbyt się nie upił. No jak i wujek, i dziadek. A dzieci bawiły się w jakąś żabkę, bajo!